Dobry, kurwa. Co się robi?
Co się robi, kurwa? Gawarzeski.
Dziwki, szampan, strzelanina. Poruszaj, niech wykurwi porządnie.
Bo jebnie.
Pomóż mu.
Pomóż mu.
Urwał.
Ale urwał.
Trochę po, tam weź po, po, po rufie najpierw polej.
Degustancja. Po kadłubie.
No.
Nie, nie, nie spojrzę.
<laughs> Zaraz tam usiądzie dupą.
Teraz będę siedział w tym.
Tu Gawarzeski degustuje. Proszę zobaczyć. Tu Gawarzeski. Żeby tutaj ta łódź nam ten. Tu polać.
Się trzymała konkretnie, panie.
Bocz.
Tu brat Bocz Gawarzeski.
On do kropieństwa pierwszy. Gawarzeski, żeby się nie bał.
To wszystko zaśpieszy. Donato.
I Schumacher.
Szuma. Ale dupa już mokra.
Za bardzo nie przy hamerze, nie?
Gawarzeski, kur...
Ale echo.
Echo!
Gawarzeski! Ale ryba się rzuca tam.
A tam jest drugie echo.
Kleja.
Słyszysz?
Trzymaj, bo płyniemy, bo się ciemno zrobi, nie?
No.
Ja nie kropię, bo prowadzę.